Widzowie. Na ten weekend to ostatni odcinek, ostatnie przejście z Agro Jakubiszem.
Mhm.
Idziemy teraz na gospodarkę.
Zrobimy flagę, bo jak pisze.
Poże... No. Oficjalne pożegnanie. Robimy tam. Będę się starał zdobyć Farminga dwadzieścia pięć.
No. Tu patrz, jaki miałem plan. Popatrz na ten, ten słupek tu. Tu tać i tą flagę zawiesimy i zawiesimy go.
Mhm. A bo Coco Jumbo nie chodzą.
No.
O.
A jak tak kukurydzę?
E, właśnie, chodź szybko do tego bagna.
Może one zamarzły.
No kurde. No załap! No, nie chcę załapać.
Szmato.
No łap to!
O, kurwa.
Nie chcę załapać. <laughs>
O, kurwa jest.
O.
Zamkniemy i zamkniemy.
I już się zesrała.
A to my to robiliśmy wczoraj?
No.
Kurwa, szkoda.
Ale zamarzło lepiej.
Szkoda.
Tu jest rzepak.
Ale kurwa go przykryło. To jak kurwa zdjęte.
No.
Wiesz przez co? Przez mrozy.
Pierwota pijemy. Pierwota pijemy. No więc widzowie, to był na ten...
Czekaj. Nie, jeszcze chwilę pobądźmy, sobie pochodźmy.
No dobra, to jeszcze.
W bach, bach, sobie pochodźmy. Tu chrupie jeszcze.
I tu też. O, śmierdzi gównem mega.
Te kury tu kurwa srają. <laughs> To.
Dobra. Idziemy stąd. Tu było kiedyś nasze szambo. Jest ta rura nadal, ale...
Naprawiło się.
Ła.
Nagrywasz się?
Tak.
Chodźmy, chodźmy się
Dobra. Widzowie! Więc siemano. Na razie.
Tak.
Tu oficjalne po pożegnanie takie. Na razie.